Tylko le- ja mogę, ja mogę pożyczyć apartament, wiesz, taki Airbnb,
Dobry wieczór.
No.
wiesz, ale ja nie umiem dobrze gotować. I jak ja będę to, rozumiesz, będę musiał chodzić do, rozumiesz?
Tak.
Ja nie chcę gotować. A tutaj bufet mają dla mnie śniadanie, kolacja, wszystko.
Ja też nie chcę. Co tam, moi drodzy, u was w wielkim świecie słychać?
No i widok jest.
Czy byliście dzisiaj czynnymi uczestnikami marszu?
Ale ja już płaciłem ile? dziesięć tysięcy dolarów za miesiąc.
Ja zajrzałem.
Bój się Boga,
Do dwudziestego
Ale co, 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 co
Boga w sercu nie masz.
szóstego, from the twenty-sixth of September I've been here.
dziesięć tysięcy dolarów?
I paid like ten thousand dollars
No. Za co?
for this fucking hotel.
A idź w chuj, ty jesteś jakiś nienormalny, naprawdę.
Cholera, Algis do mnie dzwoni. Mój koleżka z Litwy, ale nie mogę odebrać.
dziesięć tysięcy dolarów?
Algisko, serdecznie cię pozdrawiam, mój ty przyjacielu.
But it's okay. It's okay.
Nie, to nie jest okej.
No nie jest okay, ale co?
No, chciałem wam to...
Co zrobić?
Rozmawiałem o pieniądzach.
Ja myślę, że to jest lepsze niż Intercontinental.
Nie dołączam. Nie dołączam, bo ja nie wiem, co to są pieniądze, bo ich nie mam ich po prostu.
Lepszy.
No ale kurwa, za te pieniądze mógłbyś sobie wynająć jakiś, nie wiem, pokój za czterysta złotych, no kurwa, dziesięć tysięcy dolarów, przecież to można tyle kupić rzeczy do schroniska jakiegoś na przykład, albo coś takiego, a nie kurwa grzać.
Nie mam. Do schroniska jakiego?
No nie wiem, no na przykład kurwa kogoś.
Ale po co? Przecież na siebie może wydać te dziesięć tysięcy dolarów i tylko, że zrobić to w inny sposób. Chcę właśnie w taki wydać te pieniążki i taki, taki wydaje. To jego pieniądze.
Nie, no ja wiem.
No. Też już kiedyś rozmawiałem z nim na ten temat. Słuchajcie.
Czy to idzie w eter?
Tak, to idzie w eter, no. Idzie na YouTube'a.
Na moje ostatnie wakacje, które ja przyszłem, pamiętasz?
Pamiętam.
Ostatni sierpień, cały miesiąc.
Tak.
Wydam sześćdziesiąt tysięcy dolarów.
No wiem, pamiętam, no.
Z Monako i Ibiza i to wszystko.
No łącznie, łącznie wszystkiego było...
Ten, wszystko, wszystko, helikopter, wszystko.
Tak. Wszystko łącznie, łącznie tego hajsu. Nie no, ja jeszcze nawet nie mówię.
Yeah.
No my obliczyliśmy na osiemdziesiąt tysięcy euro wszystkiego ogólnie. Łącznie, plus, plus tam, ale to dobra. Nie ma co już gadać. Ale no poszło, poszło bardzo dużo. Bardzo dużo. Można powiedzieć, że codziennie mieliśmy dwa tysiące euro na, na głowę.
Yeah. Yeah. Yeah.
To były piękne czasy. Boję się, że niż nie wrócą niestety, ale
Hmm.
kto wie. Mam nadzieję tylko, że ten, ten cały zgiełk, ta farsa, to nie bajka, ten pic na wodę. Nadejdzie kres tego wszystkiego. Maseczki, koronawirus, nakazy, zakazy, restrykcje, zaostrzenia, regulacje. Nie taką chciałem mieć demokrację. <laughs> Tak właśnie. Co tam dzieje się coś jeszcze, czy nie? Czy już porozbijali się do prezesa? O, coś tam jeszcze mryga, ale ludzi nie widać żadnych. Mm.
Także tak właśnie. Przybyło parę osób z całej Polski, gdzie byli motocykliści i nie tylko. Oczywiście mnóstwo kobiet. Mnóstwo kobiet. Babka Lucy. Wiesz, kiedy umarła babka Lucy?
czterdziestym czwartym.
<laughs> Kiedy, kiedy umarła babka Lucy? Wiecie, wie ktoś? Idę zapytać się tego, tego śmego. Powiem wam, że dzisiaj był problem z internetem, z siecią komórkową. Ciężko było do kogokolwiek się dodzwonić, a również w drugą stronę pojawiał się ten sam problem. Normalne, że, że to nie działa tylko u jednej osoby, a u wszystkich, jak już się pojawia problem, znaczy nie działa, nie działa, że działa w sensie takim, że coś nie działa. Działa, że działa w sensie, że nie działa. U mnie bez zmian.
Mieszkali, mieszkali tam.
Cały czas. Cały czas. Żyję tak, jak żyłem. Chciałbym zmienić coś w, w kierunku normalności, ale na razie jestem szczęśliwy. Właśnie. Na razie jestem szczęśliwy ze sobą, w swoim ciele.
ninety-four. So five years after they moved to America, I was born there. And uh, I was born there, I went to school there.
Mhm.
Ale ja też tutaj chodziłem do szkoły. Od roku dwa tysiące, dwa tysiące trzeciego roku, mieszkam tutaj trzy lata.
Stary jestem, uuu. Widać znaki, kurwa, czasu już na mojej mordzie.
Chodziłem do podstawówki.
<laughs> Ale się, ale jestem zamieciony, słuchajcie.
Yeah. So.
Jest, mam te, to jest historia. Naprawdę jest mega fantastycznie.
Yeah, I can fucking widzę, widzę, widzę.
<laughs> Jest fantastycznie. Pamiętasz, jak jechaliśmy na Ibizie, było trzech najlepszych D J. D J Armin, D J Martin i ja. <laughs> D J Armin, D J Martin. I jechaliśmy.
Po co ja mam wrócić do Ameryki?
W Pocach, tam jest lipa.
Jak when my money is worth more here. Dlaczego jak ja tutaj jestem, jeden dolar zmienia się na trzy i pół dolary. I tak wszyscy robią. Wszyscy ci mądrzy w Ameryce, którzy mieszkają, na przykład moi Meksykanie, moi, moi Brazylijczycy. They all, wszyscy z nich, oni jadą do Ameryki, pracują parę lat, mieszkają tam.
Orgazm.
No.